Welcome to Nuremberg.
Norymberga w reżyserii Jamesa Vanderbilta to dwugodzinny dramat oparty na książce Jacka El-Haia pod tytułem The Nazi and the Psychiatrist, która w Polsce ukazała się pod nieco zmienionym tytułem Norymberga. Naziści oczami psychiatry. Film przenosi nas wprost do zniszczonych Niemiec, gdzie w Norymberdze, nie tak dawno jednym z najważniejszych miast narodowego socjalizmu, postanowiono osądzić niemieckich i austriackich zbrodniarzy odpowiedzialnych za drugowojenne zbrodnie. To nie proces jest jednak głównym motywem filmu, lecz relacja między amerykańskim psychiatrą Douglasem Kelleyem, w którego wcielił się Rami Malek, a Hermannem Göringiem, którego wprost fenomenalnie zagrał Russell Crowe. Wysokie noty dla Crowe'a pojawiają się w niemal każdej opinii na temat tego filmu. I faktycznie po Nowozelandczyku widać, że chciał poczuć postać Göringa i jak najlepiej odegrać go dla widzów, którzy znają go z takich historyzujących kreacji, jak Gladiator czy Robin Hood. Crowe absolutnie nie jest amatorem w tym temacie, a nazistowskiego zbrodniarza odegrał po prostu fenomenalnie. Otrzymujemy bowiem portret bardzo bliski realiom historycznym. Filmowy Göring jest cyniczny, próżny i narcystyczny, a przy tym czarujący i szalenie inteligentny. Szkoda, że nie odnotowano odpowiednio jego utraty wagi. W filmie Göring jest zwyczajnie za gruby, a przecież schudł w Norymberdze prawie czterdzieści kilo, co doskonale ukazuje bogaty materiał ikonograficzny. Marszałek, w zgodzie z historycznymi realiami, jest również bardzo sympatyczny, zwyczajnie da się go lubić, co było nie bez znaczenia dla każdego, kto się z nim zetknął, w tym psychiatry Douglasa Kelleya. I tu pojawia się pierwszy zgrzyt. Odgrywający psychiatrę Rami Malek dysponuje zupełnie inną aparycją aniżeli historyczny pierwowzór. Jest również bardzo nonszalancki i rozemocjonowany, co z jednej strony ciekawie komponuje się z zazwyczaj spokojnym Göringiem, ale jest również zbyt amerykańskie, a przez to trochę irytujące. I przede wszystkim niezupełnie zgodne z prawdą. O ile Kelley był faktycznie zafascynowany Göringiem, to w swoich badaniach zachowywał daleko posunięty profesjonalizm. Mimo wszystko kreacja nie jest taka zła, jak przedstawiają to niektórzy krytycy. Malek to bardzo dobry aktor i widać, że daje z siebie sporo. Rola została dla niego po prostu nie najlepiej dobrana. Stąd być może mieszane uczucia odbiorców. Bardzo ciekawie rozpisano zaś postać Howarda Trista, którego rewelacyjnie odegrał Leo Woodall, znany z doskonałego serialu pod tytułem Biały Lotos. Woodall wcielił się w postać niemiecko-amerykańskiego Żyda, który pełnił rolę tłumacza zarówno w kontakcie z oskarżonymi zbrodniarzami, jak i również ocalałymi z zagłady. Przyznam, że podczas lektury książki Jacka El-Haima ta postać nieco mi umknęła, podczas gdy w filmie została, w pełni zresztą słusznie, wyeksponowana nieco bardziej. Kolejną dobrą rolą, którą obserwujemy w filmie kilkukrotnie, jest postać pułkownika Bartona Andrewsa, czyli naczelnika więzienia w Norymberdze, odpowiedzialnego za panujące w nim surowe warunki. Odgrywający tę postać John Slattery przygotował się do powierzonego mu zadania bardzo dobrze, a jego grę aktorską należy ocenić wysoko.
Mocnym elementem filmu jest na pewno jego ścieżka dźwiękowa. Odpowiednio wyważona, momentami ekspresyjna i nadająca klimatu, została skomponowana naprawdę genialnie. Na uwagę zasługują również zdjęcia w filmie, które wykonano z dużą dbałością o szczegóły i zachowaniem odpowiedniej atmosfery. Świetnie przedstawiono zarówno surowe norymberskie cele, jak i również więzienny korytarz oraz salę sądową. Bardzo podobało mi się również, gdy ten kolorowy film przerywały czarno-białe zdjęcia. Odnosiłem wrażenie, że na ekranie pojawiają się dobrze znane mi historyczne fotografie. Najsłabszym punktem filmu jest niestety sam proces norymberski, którego w zasadzie nie ma. Gdy już widzimy salę sądową, to rozgrywająca się na niej akcja dotyczy samego Göringa i jest potraktowana niezwykle opieszale. Jego długą i pełną zaangażowania bitwę z alianckimi prawnikami sprowadzono do zaledwie jednej, choć faktycznie bardzo dobrej sceny. W filmie nie zobaczymy niestety aroganckich, ale i pełnych dowcipu scen, jak na przykład tej, gdy Hermann Göring po wyświetleniu przez Trybunał filmów przedstawiających pełne ekspresji i potęgi nazistowskie pochody wykrzyczał, że po takim seansie sam prokurator zechce zapisać się do N S D A P. Taki właśnie podczas procesu był Goering, za nic mający sobie gorzkie warunki, w których przyszło mu się bronić, czym niewątpliwie dodawał otuchy przynajmniej części ze współoskarżonych. Z drugiej strony można było się tego spodziewać, zbrodniarz nie mógł zostać przedstawiony zbyt dobrze, reżyserowi i tak zarzuca się relatywizowanie niemieckich zbrodni. A i sama książka El-Haia w bardzo oszczędny sposób opowiada o procesie, skupiając się raczej na całym zapleczu tego ważnego wydarzenia. W filmie brakuje zatem międzynarodowego charakteru procesu. Całe wydarzenie jest przedstawione głównie z amerykańskiej perspektywy. Na próżno szukać szerzej omówionych wątków brytyjskich, sowieckich czy francuskich, o Polsce wspomniano w filmie zaledwie raz. Na film poszedłem po lekturze książki El-Haia, przez co moje zaskoczenie było w zasadzie znikome. Rozczarowanie tych, którzy książki nie czytali, było zaś zdecydowanie większe. Paradoksalnie te negatywne emocje wzmaga doskonale zbudowane napięcie między Hermannem Göringiem a psychiatrą, a co za tym idzie całym wymiarem sprawiedliwości. Irytujące na pewno jest również to, że niewiele dowiadujemy się o innych oskarżonych, spośród których obok Göringa przedstawiono jedynie małomównego Karla Dönitza, rozchwianego emocjonalnie Roberta Leya i powszechnie uważanego za idiotę Juliusza Streichera. A przecież w pierwszym procesie norymberskim było aż dwudziestu dwóch oskarżonych. Tym samym otrzymujemy mylny obraz, jakoby jedynie Göring spośród wszystkich zbrodniarzy był wystarczająco inteligentny i odważny w starciu z alianckim wymiarem sprawiedliwości.
W tym przypadku warto nadmienić, że obok Göringa bardzo trzeźwo zachowywali się Franz von Papen, Hjalmar Schacht czy absolutny mistrz krętactwa i własnej obrony Albert Speer, który samego siebie zdoła przedstawić nieomal jako wroga nazizmu. Tego w filmie brakuje, tak samo jak odważnych słów Hansa Franka o ogólnoniemieckim charakterze zbrodni, czy arcyciekawej gry prowadzonej przez Rudolfa Hessa. W filmie sprowadzono go do roli świra, którym ten raczej nie był. Hess pojawia się tylko w kilku scenach i to niezbyt uczciwych. Widzimy go między innymi wtedy, gdy hitlerowskim pozdrowieniem wita na korytarzu Göringa. W scenie brutalnie powstrzymuje go naczelnik więzienia. W rzeczywistości to sam Göring zwrócił Hessowi uwagę, by ten nie wykonywał niepotrzebnych teatralnych gestów, co uczciwie zaznacza zresztą w swojej książce Jack El-Hai. Nie do końca wykorzystano również sam motyw samobójczej śmierci Göringa. Prawie na pewno wiemy, że ampułka z cyjankiem została mu przekazana przez jednego ze strażników, który został przekupiony lub po prostu uległ charyzmie marszałka. Niewykluczone jednak, że ampułkę umiejętnie ukrył sam Göring, który w liście pożegnalnym poinformował o lokalizacji innych trucizn, których nie odnalazł personel więzienny. W filmie zabrakło odpowiedniej dyskusji na ten temat. W zamian widzimy, jak Göring wypowiada słowa abracadabra, wyciąga ampułkę, a następnie wkłada ją do ust, przegryza i umiera. Teoretycznie ma się to łączyć ze sztuczkami, które pokazywał mu wcześniej psychiatra i zapewnieniem Göringa, że on sam również wywinie wszystkim numer. Ta sytuacja sama w sobie jest całkiem ciekawa, iście filmowa, hollywoodzka, ale nie mogę powiedzieć, że mnie kupiła. Dużo lepiej przedstawiono wątek Kileya. Psychiatra po powrocie do Stanów nie tylko nie sprzedał swojej książki, która popularność zyska zapewne dopiero teraz, ale również naraził się amerykańskim mediom za głoszenie niepopularnych opinii i tez. Spośród nich najbardziej wstrząsającą była ta, że każdy z nas tak naprawdę może zostać zbrodniarzem. Jest to o tyle mocny moment, że ta gorzka refleksja niestety nie cieszy się odpowiednim uznaniem również dzisiaj. Sam Keeley popadł później w ciężką depresję i popełnił samobójstwo. Uczynił to w dokładnie ten sam sposób, co badany przez niego Göring. Niewykluczone zresztą, że psychiatra dysponował ampułką z kolekcji zbrodniarza, co w bardzo symboliczny sposób związałoby losy tych dwóch mężczyzn. Czy warto obejrzeć Norymbergę, która trafiła już do polskich portali streamingowych? Jak najbardziej tak, ale traktować ją jako film fabularny o Göringu i Kileju, a nie jako wykładnię obiektywnej i wyczerpującej wiedzy na temat procesu norymberskiego. Warto również przeczytać książkę, która stała się podstawą dla scenariusza, aby móc skonfrontować ze sobą rzeczywistość filmową z tą historyczną. Bez tego po samym seansie będziemy po prostu nienasyceni, a w skrajnym wypadku nasza wiedza na temat tamtych wydarzeń może ulec szkodliwemu uproszczeniu.
Na koniec jeszcze raz powtórzę, że Russell Crowe to mistrz. I niezwykle się cieszę, że ten prywatnie bardzo przychylnie nastawiony do Polaków aktor ponownie pokazał swój kunszt. Reasumując, dla samego Crowe'a warto obejrzeć ten film. A wy oglądaliście już jedną z najgłośniejszych historycznych premier zeszłego roku? Dajcie znać w komentarzu. Chętnie dowiemy się również, czy chcielibyście wysłuchać recenzji innych filmów. A póki co bardzo dziękujemy Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Partnerem kanału jest sklep militaria kropka p l, gdzie trwa właśnie zimowa wyprzedaż. Serdecznie polecamy. Patronami kanału są Małgosia Drązikowska, Krzysztof Szczygieł, Kuba Szafrański, Hubert Kędziorek, Adrian Giersz, Tomasz Sadurski, Katarzyna Rusnak, Krystian Dziarek, Radosław Kuśmierz, Damian Stasik, Damian Dziedzic, Julie Clark, Łukasz Papież, Urszula Babiuch, Paweł Łabno, Ewa Ogrodnik, Marcin Hatys, Kamil Kubów, Dariusz Stelmaczonek, Adrian Flor, Paweł Smoliński, Piotr Kośmider i Hubert Walas.